Słowo Boże na każdy dzień. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus powiedział do tłumów: Nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. Wszystko jest nam ujawnione. Wiemy, dokąd wszyscy zmierzamy. Obietnica życia wiecznego była nam już dawno zapowiedziana i nic, co miałoby być tajemnicą, tajemnicą nie jest. Światło, które zapala nam sam Chrystus, jest dostępne dla wszystkich. Błogosławionego dnia.